Let's explore my design, baby, just you and I. Come on, baby, fly with me. Let's explore my design, baby, just you and I. Come on, baby, fly with me. Don't install anything, baby, just start your flight.
Dzień dobry Państwu. W niniejszym filmie instruktażowym chciałbym zająć się najbardziej podstawowym narzędziem Archicada, czyli narzędziem ściana. Chciałbym pokazać, jakie możliwości daje to narzędzie oraz jakie ma ograniczenia, a także w jaki sposób możemy sobie z tymi ograniczeniami poradzić. Przede wszystkim w Archicadzie mamy do dyspozycji szereg różnych ścian, czyli ściany proste, podstawowe, o jednorodnej strukturze. Ściany wieloboczne to są ściany o jednorodnej strukturze, ale których rzut może być dowolny. Na przykład taka ściana może być edytowana na rzucie, tak jak każdy inny wielobok. Ściany warstwowe oraz ściany profilowe, czyli oparte o złożony profil. Na przykład taka ściana fundamentowa, która jest w domyślnym templejcie Archicada. Jeżeli chodzi o ściany warstwowe, to one nie muszą być równoległe, nie muszą mieć boków równoległych, nie muszą być równej grubości na całym przebiegu. Taka ściana może również być ścianą trapezową i wówczas grubość jej na początku i na końcu może być różna. Zróbmy test. I jak Państwo widzą, poszerzeniu uległ rdzeń, a pozostałe części zostały tej samej grubości. Jakie ograniczenia związane są z tymi ścianami? Ano przede wszystkim ściany proste oraz ściany warstwowe mogą być również pochyłe, ale ściana wieloboczna pochyła być nie może. Czyli jak Państwo widzą, w ten sposób przeedytowałem tę ścianę i gdy obejrzymy sobie tę ścianę w oknie 3D, to zobaczymy, że rzeczywiście ona została, jej kąt nachylenia został zmieniony. Taka ściana może również przebiegać po łuku, pomimo tego, że jest pochyła. Zatem takie ściany dają bardzo duże możliwości. Natomiast chciałbym teraz powiedzieć kilka słów o ograniczeniach ścian wielobocznych. Ściany wieloboczne pozwalają na odtworzenie dowolnego kształtu na rzucie.
Aby to Państwu zaprezentować, skorzystam z PDF-a. Rozbiję tego PDF-a w oknie rzutu i po rozbiciu uzyskam wypełnienia Archicada. Jeżeli plik PDF składa się z elementów wektorowych, to wówczas po rozbiciu zamienią się one w wektorowe elementy Archicada. Przeskalujemy sobie tę grafikę, a następnie za pomocą magicznej różdżki wstawię według tych wieloboków elementy. I jak Państwo widzą, wszystkie elementy zostały bardzo dokładnie odtworzone, z wyjątkiem otworu w brzuszku B, ponieważ ściany wieloboczne nie mogą mieć właśnie takiego wieloboku, to znaczy wieloboku z otworem. Gdybym to robił stropem, mógłbym coś takiego otworzyć. W przypadku ścian takiej możliwości nie ma. Jak można to ograniczenie zniwelować? A mianowicie możemy skorzystać z narzędzia otwór. Wybiorę narzędzie otwór, wstawię dowolny otwór. Następnie otworzę sobie w oknie 3D, żeby Państwo lepiej widzieli, co będzie się działo. Zaznaczę ten otwór i skorzystam z polecenia obrót. Natomiast jako oś obrotu wybiorę jeden z boków otworu, dzięki czemu będę mógł go obracać w płaszczyźnie YZ lub XZ. Teraz już mogę ten otwór przesunąć, tak żeby on znalazł się z powrotem w obrębie ściany. I kolejna rzecz, którą zrobię, zrobię narzucie, mianowicie zaznaczę ten otwór i ponieważ od Archicada 25 mamy dostępne otwory wieloboczne, mogę taki magiczny ruch wykonać, czyli za pomocą magicznej różdżki odtworzyć kształt wnętrza brzuszka litery B. Kolejnym ograniczeniem ścian wielobocznych jest brak możliwości regulowania kąta nachylenia krawędzi tych ścian i to ograniczenie również można zniwelować za pomocą narzędzia otwór. Pokażę Państwu, w jaki sposób na przykład mogę zmienić kąt nachylenia jednej z krawędzi jednej z tych ścian. Wstawimy tutaj sobie prosty otwór. Ponieważ w Archicadzie 25 możemy edytować obrysy otworów tak jak wszystkie inne wieloboki w Archicadzie, to będę mógł za pomocą znanych mi z innych narzędzi technik dokonać edycji, no i również na przykład zasymulować nachyloną krawędź jednej ze ścian, jednego z boków tej ściany wielobocznej. Zresztą otwory wieloboczne mogą być wykorzystywane również do innych zadań. Na przykład, jeżeli chcemy, aby ściana miała konkretny kształt w elewacji, na przykład chciałbym, żeby ta ściana była przycięta jak gdyby do takiego kształtu, możemy to zrobić właśnie za pomocą otworu. Dlaczego warto właśnie zrobić to w ten sposób, a nie na przykład korzystając z innych narzędzi, takich jak działania na elementach bryłowych lub docięcie do dachu? Ano dlatego, że otwór jest elementem, który jest podrzędnym elementem ściany i jak gdyby jest przesuwany, obracany razem z tą ścianą. A zatem mamy pewność, że po wstawieniu takiego otworu, cokolwiek byśmy nie zrobili z tą ścianą, to jej kształt będzie cały czas taki sam, niezmienny. Aby wstawić otwór o tym kształcie, muszę najpierw wstawić dowolnego kształtu otwór. Nie mogę tego zrobić w elewacji, ponieważ nie można wstawiać nowych otworów w elewacji. Ale mogę po prostu wstawić otwór na rzucie. Następnie w elewacji zaznaczyć ten otwór, przesunąć go w takie miejsce, aby cały znajdował się wewnątrz wieloboku, który będę chciał odciąć od ściany, a następnie zmienić geometrię otworu na wielobok. I w tej chwili będę już mógł za pomocą technik znanych z edycji innych wieloboków zmienić kształt otworu za pomocą magicznej różdżki. Dla pewności przesunę jeszcze bok tego otworu z tego względu, żeby w przypadku zmiany wysokości tej ściany lub innych działań edycji na pewno końcówka tej ściany nam nie wylazła. Zobaczmy teraz, jak to wygląda w oknie 3D. I zobaczcie Państwo, że niezależnie od tego, co będę robił z tą ścianą, czyli na przykład gdy ją pochylę lub obrócę, zawsze kształt tej ściany pozostanie taki sam.
Come on, little darling, take another fly with me.